Breakdance.
Myślę, że ten serwis mocniej troszkę bawił ukierunkowy.
Się wymęczył biedny tam.
Za bardzo Ładnie wywaliłeś, ładnie, wszystko okej, no ale co z tego, że nastawił.
Oj, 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 oj.
Wracała.
No, co znaczy zamknąłem, no? To było w pomieszczeniu, no.
A no, a z powrotem o, o wiele zepsułeś tak.
Zbyt brutalnie brzmi, zamknąłeś. Po prostu musiał tam wejść, no często chodziłem z nim na rękach.
No, ale to jest, to jest kwestia po prostu grania.
Zapraszam wszystkich pod baner, zapraszam. Już tutaj żadnego czasu nie przyspieszymy, postaram się to szybciutko, sprawnie zrobić. Paco nie przeszkodzi. Słuchajcie, wielki szacunek dla was wszystkich. Jest godzina prawie pierwsza w nocy. Naprawdę wielki respekt. Wytrwaliście nie tylko do końca, ale niektórzy z was grali jeszcze mecze finałowe. Naprawdę wyczerpujące i fizycznie, i psychicznie, i mentalnie. Wielki pokłon z mojej strony i gratulacje za całą postawę. Szczególnie dla najstarszego uczestnika, dla najmłodszego. Najstarszy Tadeusz Gębuś, najmłodszy Adam Nowakowski. No i przejdziemy od razu już do ceremonii. Wicemistrzostwo w debla Adam Nowakowski z Danielem Ignatowiczem.
Paku.
Brawo.
Tak? Mistrzostwo w debla Gabriel Hetman w parze z Przemkiem Golumbińskim. Zapraszam i Przemka, i Gabrysia. Cześć. Zapraszam. Stańcie tu jakoś. Gratuluję. Wicemistrzostwo.
Co zrobić, tak?
Stańcie tutaj. Gabriel, szacun.
Tutaj do kamery trzeba.
Szacun. Szacun, proszę bardzo. Przemek, szacunek, gratulacje. Poczekajcie proszę jeszcze.
Jeszcze coś?
No jak to?
Ja wiem, że szampanek miałem.
I puchary dla Przemka. Stańcie tu bliziutko, ładnie przy tym. Gratulacje, zdjęcie od Łukasza.
Okej. Jest.
Dziękuję wam.
Dziękuję.
Przejdziemy do tak zwanego Pequeño Bonus. Wicemistrz Pequeño Bonus Adam Nowakowski z Görlitz.
Brawo, Adam.
A, gratulacje, zostań tam do pana. Mistrzem Pequeño Bonus Tadeusz Gębuś.
Brawo.
To taki pokoleniowy finał był, gratuluję. Gratuluję jeszcze raz postawy, żeście wytrwali. Wielki szacunek. Bardzo proszę Tadeusz, bardzo proszę Adam. Tadeusz, proszę. Gratulacje dla was. Stańcie razem.
Dzięki.
Dziękuję. I przechodzimy do grand bonus turnieju. Wicemistrz Paweł Maczek Jangura.
I mistrzostwo Arek Paniczak. Ja góra. Ale też kurczę, masz taką, e, powiem ci, że masz taką, e, taką naturalną, fajną radość, że kurczę, naprawdę, nie powiem, że ci życzyłem, bo to, prawda, Paweł tutaj już kilkakrotnie chyba już dominował, coś tam grał, małe finały i tak dalej, i tak dalej. Ale pytałem ciebie, czy ty coś wygrałeś, czy grałeś w jakimś finale, powiedziałeś, że nie. Tym bardziej się cieszę. Wicemistrzostwo Paweł Macze, gratulacje, proszę bardzo. I mistrz, bo, bonus, grand bonus turnieju Arek Paniczak. Proszę bardzo. Wielki szacunek. Pokaż się, pochwal się, żona będzie wszystko oglądała. Jeszcze raz brawa dla nich.
Dzięki.
Dziękuję wam.
A ja. Niespodziewane, co?
I przechodzimy do turnieju głównego, bardzo mocno obsadzony. Wygrał, przegrał w finale i jest wicemistrzem Michał Bodziony.
Brawo, młody.
Gratulacje. Natomiast zwycięski w tym meczu finałowym, to już oś, ósmy będzie twój tytuł, z jakimiś tam przerwami wieloletnimi, Gabriel Hetnar. Gratulacje. Gratulacje. Proszę Michał. Por favor. Stań tu blisko. Congratulations, jeszcze raz.
Dzięki Kubusiowi.
Congratulations. I congratulations. Stańcie razem.
Musimy to jakoś ładnie zrobić, tak żeby nie zasłaniać.
Brawa dla finalistów.
Okej, poczekaj. Okej, no.
Mistrz Rosenhof Darek Cup Gabriel Hetnar, wicemistrz Michał Bodziony.
Brawo, młody.
A teraz poproszę, poproszę Gabrysia, żeby przylepił gwiazdkę i zaraz zrobimy sobie jakąś fotkę i będziemy szczęśliwie podążać do domu.
No, jeżeli nie asfaltują na granicy.
Ósma, a gdzie on, gdzie on, po, czekaj, czekaj, gdzie on tam, gdzie on tam
Ale nie Kubusiowi. Ale nie Kubusiowi.
A ma mało!
był zmęczony, zmęczony.
A ma mało!
Obojętnie komu. Klej.
Gabriel Hetnar, ósma gwiazdka, czyli ósme zwycięstwo w międzynarodowym turnieju ROSENHOF darek Cup.
No i znowu krzywo!
Brawa.
Nigdy prosto nie przykleję.
Teraz bardzo proszę o otworzenie szampana, napijemy się łyczka, kto nie prowadzi dwa łyczki.
Ej, ja na, ja na Sylwestra miałem go zachować.
Zostawiamy mu?
No pewnie.
Zostawiamy mu.
Mogę zostawić na Sylwestra, czy chcecie pić
Okej, to chodźcie do zbiorowego zdjęcia. Pierwszy raz w historii nie otworzymy szampana.
Nie, ja jestem autem, nie mogę pić.
Pierwszy raz w historii nie otworzymy szampana.
No to ja muszę otworzyć, bo tu wyrzuty już mam.
Tak? No to nie, to nie. Pierwszy raz to nie, to otwieramy. Otwórz tak, żeby nie strzeliło. To
To
Ja tu na szam- ja
przytrzymaj go.
tak kiepsko, bo ja nie mogę pić, bo ja jestem autem.
tu sześć godzin na szampana czekam.
Nie, a to nie, nie byłoby, to.
Gdzie mnie sfaltują i będę miał przerąbane. Już nie mandat zebrałem sto złotych za prędkość.
Kto może pić? Może ktoś. A!
Pedały znałem.
Dawaj, ja ci pomogę otworzyć.
Arek, Arek, podnieś żonę.
Się boisz.
No ja nie piję alkoholu, to ja nie wiem, jak się otwiera.
Ale tylko ty, ty.
Ja się odkręca i...
Pierwszy raz w historii szampana otworzy właściciel turnieju, albo inaczej organizator.
Alkoholik.
Profesjonalnie, mogę w barach pracować.
A czemu nie z hukiem?
Po cichaczu taki.
Słuchajcie, zapraszam was serdecznie. Jakiś symboliczny kropelek.
Nie, ja już ja nie mogę.
No ale daj, daj tu od czempionowskiego.
Aha, ze mnie.
Chodźcie proszę.
Idź dalej.
Ale czy nie mogę? No przecież mogę trenerowi.
Ja się nie grałem, to
Kto chce pić?
No dokładnie, właśnie.
Może się boję.
Komu lać więcej? Tu więcej, bo Michał prowadzi.
Ja, ja spokojnie będę. Ja mam mało piwa.
Tu prowadzisz?
No i no, mi co mam zrobić? Ma, żeby pić, bo ja nie mogę.
Chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj proszę. Chodźcie, chodźcie tutaj.
Bo ostatnio jak wracałem, to mnie skaltowali. No a to tak, op, zobaczą, że coś śmierdzę jeszcze.
Chodźcie proszę, tu się stukniemy, chodźcie.
Wypić, wypić.
Wypiję, oczywiście, że wypiję. Chodźcie proszę.
Brawo kolega, niespodziewanie, ale
Trzeba zrobić. Może podgrzane, co? Podgrzane? Trener, to dla.
Chodźcie, stukniemy się. Chodźcie wszyscy.
Nie, nie, nie jednym będziesz walczył.
Ja podtrzymam
Przede wszystkim dla zwycięzców, dla zwycięzców, dla finalistów.
Gabryś, wszystkiego najlepszego. Ejo.
Za mnie pije trener, bo ja nie mogę.
A możemy również też złożyć sobie życzenia wesołych, zdrowych świąt
Zdrowych, wesołych świąt, wszystkiego
Radosny.
i, i do zobaczenia za tydzień na takim prawie że sylwestrowym turnieju.
najlepszego.
Możecie przyjechać, bo mnie nie będzie.
No dobra.
Chyba że przyjedziecie, to wtedy będę.
Dziękuję.
Wszystko! Się spakuję teraz.
No nie mogę tak, ja też, ja też prowadzę.
No to...
Kto się napije?
Pako! Pako!
Z czempionowskiego Przemek. Tylko z drugiej strony pij.
Ja?
Czempionowskiego, z mojej strony. Z jednej strony ja.
No tam jest szyba.
Dziękuję jeszcze raz, dziękuję Łukaszowi za filmowanie.
Ale fajnie się napis wziął chłopak.
To jest dużo cierpliwości i naprawdę dużo pracy.
Tak to się
No i co? Wam jeszcze raz wesołych świąt, wracajcie z zawodu do domu, mam późną godzinę. Rekord to chyba nie, bo pamiętam kiedyś graliśmy do pierwszej coś tam.
Było, pierwsza trzydzieści.
Tak, pierwsza trzydzieści.
No to może zostać jeszcze dzisiaj.
Rekordu żeśmy nie pobili, żeśmy nie pobili.
Jakiś meczyk?
Możemy zostać. Rekordu żeśmy nie pobili.
Pobij, pobijmy rekord, nie? Ktoś do banka może.
Zapraszam Was za tydzień na dwudziesty ósmy, dwudziestego ósmego grudnia. Na początku napijemy się szampana, to będzie turniej szybciej szedł. Zawsze muszę tak robić. A teraz co? Chodźcie, zrobimy sobie zbiorowe zdjęcie.
No chodźcie, zdjęcie.
Chodźcie, pucharowcy tutaj, wszyscy proszę.
Naprzód, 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 naprzód.
Chodźcie, wszyscy staniemy.
Trener bierze tego szampana, czy ja mogę zabrać?
Ty zabierzesz, to jest twój.
Ja z kolei Lada moment
Czekaj, czekaj.
Tego już nie będę brać.
No, no cóż,
Ale żeby ci nie szczeliło, wiesz? Może gdzieś tam, wiesz.
No do rana,
Chodźcie proszę.
Foto jeszcze?
No, stańcie tu blisko jakoś, pucharowcy tu blisko, zwycięzcy
No, stawić, stawić, stawić.
Dawaj, do przodu, się zmieści ładnie.
jakoś mniej więcej.
No dawaj. No.
Dawać, jesteście? Bliziutko tu, bliziutko, bliziutko tu.
Spokojnie.
Za stołem tu, albo zaraz zrobimy jedno, zrobimy inne jeszcze.
A my z tyłu powinniśmy być.
Gabiś, weź jakiś puchar do ręki.
No.
Nie wiem, zasłaniam. Wezmę, dobra, nie będę zachłanny.
Paweł, tam nie, nie czaić się, Jarek, chodźcie tutaj. Krzesła albo
Jesteśmy, wszyscy jesteśmy.
Masz ich?
No, chyba tak.
Masz ich? Zrobimy was jeszcze raz, ostatni raz, bo tak mamy demolkę. Więc chodźcie tu naprzód jeszcze, pucharowcy, i trzymajcie coś tutaj. Chodźcie tutaj, chodźcie teraz tutaj.
Dawaj, idź.
Chodźcie, chodźcie. dziewięćdziesiąty szósty.
Widać tam wszystkich?
Paweł.
Widać, widać.
Chodź, ten twój podwójny błąd przymeczowy już został zapomniany przez Eurosport.
O, Paco! Ty widzisz? Patrz na Paco się bawi.
Ale zapisane zostało.
Chodźcie, chodźcie.
Ale się w mózgu pęcherz też.
Mm. Nie mogę. Nie zrobię.
Dobra, zatrzymaj.